Cześć wam, z tej strony Casjo, witam was w kolejnym moim Let's Play Risen dwa. A w poprzednim Let's Playu mówiłem wam, że pójdziemy na tą plażę. I też jeszcze byliśmy tutaj na chwilkę, a ja wam powiedziałem, że tą plażę już oczyściliśmy. A wprowadziłem was w błąd, ponieważ ja to <laughs> oczyściłem, tą plażę, tylko w, w Let's Playu, który mi się skasował, w jednym z odcinków, który mi się skasował. Całe nagranie mi poszło i ja w tamtym nagraniu byłem. A to, co teraz wam nagrywam, jeszcze tam nie byłem, więc tam zaraz sobie pójdziemy na tą plażę, tylko zanim tam jeszcze dojdziemy, e, chciałem jeszcze tutaj do tego kolegi podejść i żeby mnie nauczył twardziela.
Wygl- Jak lepiej radzić?
Ile?
Więcej niż chciałbym pamiętać.
O, sorry, przeklikałem wam.
Więc wiesz, na czym to polega. Pozwól, by twoje ciało przyzwyczaiło się do bólu. Niedługo nawet nie będziesz go zauważał.
No. To tak, twardziel, tak dla przypomnienia, o, jeszcze dodamy sobie wytrzymałość. Twardziel nam dawał odporność, tak dobrze mówię? Biegłość. Ok-, twardziel określa stopień ochrony przed wszystkimi rodzajami broni. No i bajka. Jesteśmy kuloodporni, ale tutaj jesteśmy kuloodporni. Ale to też nam trochę dało. E, jeszcze naboje sobie zakupię, albo jeszcze może Valdeza za ten zahaczę.
Widziałem mnóstwo nagich ciał w masowym grobie obok wioski. Dwa miały ciemną skórę, reszta była biała.
Hmm. Może piraci i Indianie werżnęli się nawzajem.
Może.
O.
Znalazłem ekspedycję Corrientesa.
Żywi czy umarli?
Żywy. Corrientes i jego ludzie mają się dobrze.
To wspaniała wiadomość. Jak to się stało?
Nawiązali kontakt z Indianami i doszli do porozumienia z ich wodzem. Corrientes będzie chronił wioskę przed piratami Garcii. W zamian oni zdradzą mu swoje sekrety.
Proszę, jaka odmiana. Daj znać, jak coś się wydarzy.
No. Tylko taka kwestia dialogowa.
Mam tego dość.
Ale wprowadza nas trochę w głąb fabuły. No, gdzie jesteś, kolega? Potrzebuję naboi.
Szukasz czego?
Tak, szukam. Eee, nie. O! Może sobie zakupimy lepsze ubranie. Kapelusze.
A w sumie złotousty nam niepotrzebny już teraz. Możemy sobie lepsze ubranie sprawić. O nie, nie. Ach. Mm, ekwipunek, tors. I patrz, jak elegancko teraz. Z szaliczkiem, tak hipstersko troszeczkę. Szalik... A, co ja mówię? Z chustą. Z chustą, nie z szalikiem. No to na plażę. W drogę.
Służyliśmy w lepszych.
Jestem ciekaw, nie wiem, was ciekaw, nie wiem, czy was to interesowało, ale no patrzcie, jakie oni mają stroje, nie? No trochę tych rzeczy mają, a, a jak tak oglądam Piratów z Karaibów, czy... Nie, niech będzie na przykład Risen, to mi się wydaje, że oni tam mają dosyć ciepło. No wiem, że od, od morza trochę pizga i wieje. Strasznie. To może dlatego tak tam jest jednak chłodniej? Ale no... Nie wiem. Wydawało się, że oni tam ciepło mają. A raz zgubiłem Ventura. Ale tak bardzo tu nie będziemy potrzebowali. Zresztą mam nowy płaszczyk. Teraz wiecie, szaleństwo. Ale będę musiał się wrócić na statek. O, co my tu mamy? Skrzyneczka i grób. Na grobie nic nie ma. No, oprócz tego grzybka, który możemy zebrać. O, brakuje mi trochę tak opisów na tych grobach. Tu, tu. A nie, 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 tak, tak. Aha. No i bajka. Co tu mieć? Orzeszki. Kolejny mieczek. Już trochę tych mieczy mamy, patrzcie. Przekuć. Przekuć. No, ta gra faworyzuje walkę mieczem.
A nie strzelanie z muszkietu.
Cho- już.
E, wydaje mi się, że wszystkie te gierki Piranha Bytes tak faworyzowały właśnie walkę mieczem. Zas, tak na przykład jak jest Gothic dwa z dodatkiem i tam był miecz kruka, z tego co pamiętam. Czy tam miecz burzy, to on tak... No fajnie to wszystko było, ale tylko na... Dla, no, tylko dla ludzi władających mieczem. Chociaż można było też to na runę zmienić, tak. Ale nie było aż, ta, aż na tyle potężne jak no, jako wersja z mie mieczem, tak? Wersja miecz. E, oddamy te jajka mu, jak już tu jesteśmy.
To jaja gargulców od Marakajów.
Ha, wiedziałem. Te bestie są tak przewidywalne. Widzisz? Moje badania się opłaciły.
Zawsze tak mówisz.
Dobra robota, masz zadatki na wielkiego bohatera.
Albo na pierwszorzędnego pogromcę gargulców.
Tak jest.
Gargulce u Marakajów to historia.
Dobrze, jeden problem z głowy.
No.
W Zatoce Marakajów nie ma już gargulców.
Wszystko spoczo.
Doskonała robota, przyjacielu. Wiedziałem, że sobie poradzisz.
Chodźmy ich poszukać.
Zaczniemy od następnej wyspy. Musimy odnaleźć wszystkie te stworzenia.
No i ostatnia wysepka nam została. E, tędy pójdziemy. Tutaj to się w... wygląda jakby przejście, z tego co pamiętam, to tam nie ma przejścia. No to jeszcze szybka drzemka.
Typowy Guccio. Zawsze sprawia problemy.
A, tam cicho być. No. E, off-screen, co jeszcze zrobiłem? E, sprzedałem część rzeczy, tam z dziesięciu tysięcy do dwudziestu dwóch tysięcy <clears throat> golda. W sumie na razie nie ma na co tego wydawać. E, jak opuścimy tą wyspę, bo na razie tam jest kwestia dialogowa z Patty, to nie chcę z nią rozmawiać. Nie chcę kolejnego wątku na razie wprowadzać. E, to popłyniemy na inną wyspę i nauczymy się twardziela e, na trzecim levelu. Och, no, można było już chyba na tym etapie gry. E, Venturo jest. No i poszukamy jeszcze jakiejś umiejętności, które można zakupić. Mm-hmm. Czy ja dobrze idę? Dobrze idę.
Cak, cak. Nie da się nacisnąć. Hmm, hmm, hmm. Czekajmy na Venturo. Okej. Okay. O! Ktoś tam jest. To może to jest ten dezerter. Bo on ma strój normalny. Angus.
Co ty tu robisz całkiem sam?
Zaatakowali nas piraci. Jeden z tych łajdaków postrzelił mnie w nogę, widzisz? Więc ukryłem się w dżungli.
Nie winię cię.
Nie miałem wyboru. Gdybym się tu nie schował, byłbym już martwy.
Okej. O, w sumie to... W pierwszej lokacji, z tego co pamiętam, on chyba nie był skrybą, tak, czy skarbnikiem?
My się już chyba spotkaliśmy.
Tak, w kryształowej twierdzy.
A no właśnie.
Czekałem na tę cholerną wyprawę. Byłeś wtedy inny.
Czy to aż takie dziwne, kiedy się wie, przez co przeszedłem? Przysyła mnie Corrientes.
On żyje? To świetnie.
Na twoim miejscu wcale bym się nie cieszył.
Co chcesz przez to powiedzieć?
On kazał mi cię zabić.
To kara za ukrywanie się?
Mm, nie będę go zabijał. Zagadamy do niego.
Nie możesz tu dłużej zostać.
Inaczej.
Chodź ze mną.
Dokąd idziemy?
Yy, do Valdeza pójdziemy.
Idziemy do głównego obozu, zobaczyć się z Valdezem.
Rozumiem.
Eee, tak. Ale jeszcze... O, niech on sobie tu czeka.
Czekaj tu. Już się robi.
Nie, nie chcę go na razie brać. Zajrzyjmy do ogniska. Chcę to wszystko przemieleć na zapasy żywności. Eee, nie chcecie iść do Corrientesa.
Czekaj, nadchodzę!
Wszystko się popsuje, jak tam pójdziecie.
Powiem tak, bestia zero, bohater jeden.
Mm, to w sumie nie wydaje wam się trochę dziwne. Ten gość zdziwił się, że Corrientes żyje oraz że taka kara, nie?
Zaraz przy tobie będę, stary!
Że zabicie.
Sprawnie ci to poszło.
Jak wszyscy wiemy, wojsko ma e, sądy wojskowe. Polowe, polowe to się nazywa, tak? Nie. Wojskowe? Polowe były wcześniej wojny? Nie wiem. Nie, nie znam się na tym, nie wypowiem się. Skrzyneczka. Grzechotka. Jakiś tam item. O, statek.
Czekaj, nadchodzę!
Yy, ale jeszcze nie chcę iść na statek.
Tego się nie spodziewałeś.
Jeszcze nie teraz. A najpierw ta okolica.
Osłaniam twoje tyły, stary! Oby tu nie wrócili.
No. Muszelki. E, jak z, a nie, serwałem jak rybka. Muszelka jest dalej. Jak mm, otwierałem te muszelki, miałem czterdzieści siedem, to mimo że z cztery perły wyskoczyły tylko. Lepa. Zagłębiamy się tutaj. Nie wiem, jak to nazwać, w tą dżunglę. Ła! King Kong.
Zaraz przy tobie będę, stary!
Szybko! Spiesz agro. Spiesz agro. Chyba dwa kryty weszły.
Tak się nimi trzeba zajmować.
O, ludzie, nie załadowałem sobie pistoletu. Eee, pff, e, lepszy pistolet miałem w ekwipunku, niewiele. Ma pięć damage'a więcej. Tak, pięć damage'a więcej tylko. O, tam nic nie będzie ciekawego. Z tego co pamiętam. To jeszcze na to podniesienie wejdźmy. Tara, ta, ta, ta. Ale ładnie ptaszki tutaj śpiewają, naprawdę. O, tu jakaś tylko roślinka. Nie, nawet roślinki nie ma. Bez sensu. No nic, kierujemy się w stronę stateczku. Mm-hmm.
Ta. Chodźże tu, chopie, bo ze spaceru urządzasz. No, a tutaj trzeba dokonać abordażu na statek. Zaraz, zaraz. A, w sumie rzeczywiście można było nie zauważyć tego statku. Mm-hmm. Indyczek. Łódeczka, indyk. Buteleczka. Lis w butelce, sprawdźmy. Wentarz. Gdzie to jest? Chyba przegapiłem. Tu. Mapa skarbu. Świetnie. Eee, to tu Zatoka Maracajów. Aha. A, bo tutaj jeszcze nie byliśmy. Oj, tutaj coś jeszcze jest. Znaczy, ile rzeczy przegapiłem, no ale jak już mówiłem, że wyjdziemy na statek, no to wbijamy. O, muszalka. Płyniemy.
Grabisz sobie, stary!
Wow! Opa, opa. Jeszcze jeden koleżka gdzieś się ukrywa. Pewnie gdzieś na dole. Eee, te, tam go nie ma. Tutaj zejście. A, co mi tam, chodźmy. Aha, sakieweczka. Jest Venturo. Więcej golda dla nas. O, jednak naboje. Trzeba się pilnować. Gdzieś jeszcze jeden.
Grabisz sobie, stary!
Aha. Gdzieś nade mną.
Tego się nie spodziewałeś.
No. Eee, nie tu. Tutaj jeszcze oszyneczka. Da się to przeczytać? Nie. Ale jeszcze musimy zobaczyć kajutę kapitana. Tutaj u góry nic. Nope. Hmm. Mapa z drogą do skarbu. Bajka. Dzień Garcia.
Hmm, co my tu mamy? Bla, bla, bla. O, proszę, jest. Poprzednim razem, gdy przybyliśmy do brzegów Antigui, natknąłem się na jaskinię znajdującą się w klifie, tuż za olbrzymim wodospadem. Swój skarb zakopałem na samym jej końcu. Wejście otwiera się tylko wówczas, gdy wypowie się słowa „Niech żyje Garcia”. Rany, co za pajac! Przynajmniej zaznaczył miejsce ukrycia skarbu. Lepiej to sobie zapiszę. Zaraz, na ostatniej stronie jest informacja na temat załogi. Czarny pies obrócił się przeciwko mnie, wkrótce dojdzie do buntu. Mimo to zamierzam odnaleźć świątynię ognia. Ci dranie nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Ale ja wiem.
O. No i mamy do jaskini hasełko. Odnaleźli-, odnaleźliśmy ż-, e, o, tu jest skarb, tutaj też jest, no trochę tutaj rzeczy mamy. E, dobra, ale już tą resztą zajmę się w kolejnym odcinku, a na razie dziękuję was, wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play.